Johnny i Tommy prowadzili spokojne życie. Jedli, bawili się, ale do czasu, aż plemienie wikingów zaatakowało im wioskę. Nie mieli czasu, musieli się szybko ewakuować. Tommy, szybko, chodź, nie ma czasu.
Ale, ale poczekaj, przecież mama i tata tam zostali.
Nie ma czasu, chodź, nie ma czasu, nie ma czasu, rozumiesz?
No dobra, masz rację.
Wsiadaj do łódki.
Cześć moi drodzy, z tej strony Tarzan.
Chodź.
Widzicie, nie jest ciekawie, zaczynamy nową serię. Gra prawdzi... To znaczy, Minecraft Prawdziwe Życie. Yy, kurde, to jest, no tak szybko powiedziałem, że mieliście wstęp, co się w ogóle dzieje, no nie jest ciekawie, no wikingowie, z którymi mieliśmy zatapki, atakują naszą wioskę, no musimy się ulatniać, Ron to mój brat, no więc uciekamy.
Boże. Tommy, postrzelili mnie.
Nie, no nie mów. Boli cię coś?
Tak, postrzelili w żebro.
Znajdź jakiś ląd, na, szybciej, najszybciej jak się da.
Idę, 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 idę. Idę, nie, czekaj, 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 patrz ile potworów, ile stworów.
Dasz radę, mówię ci. Nie, tu jest dużo potworów jakichś.
Dobra, uciekam.
Proszę cię, znajdź jakiś ląd. O nie, to jakieś światła.
Uciekaj, dobra. Dobra, już, już za chwilę.
Nie leć tam.
Już lecimy, lecimy.
No.
Tommy, dobra, jest ląd.
Kurde, wytrzymaj cię, proszę cię, dasz radę.
Je, je, jest ląd. Tracę oddech. Tracę
Wysiadaj, siadaj, siadaj, proszę cię.
oddech. Daj coś do jedzenia, do jedzenia, do jedzenia.
Kurde. Masz chleb, masz chleb.
Może... O, daj.
Czekaj, zobaczę mój plecak. Co my tu mamy?
O, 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 daj.
Napij się wody, napij się wody, proszę. No woda uzdrawiająca jest.
O, o. Dobra, dobra.
I jak? Jest lepiej?
Le lepiej, lepiej, lepiej. Muszę odpocząć, muszę odpocząć.
Dobrze. Wytrzymaj, wytrzymaj, siedź, siedź. Usiądź sobie nawet.
Stwór, stwór tam jest potwór.
Kurde.
Dobra.
Wiem jedynie, że na tych wikingach kiedyś się zemścimy. Kiedyś, jak będziemy mocniejsi.
Tommy.
Tak. Osiedlimy się tutaj.
Chwilowo.
Dalej nie, nie damy rady, jesteś w złym stanie.
Nie, nie. Da, damy, damy radę, damy radę, damy radę, uwierz mi.
Zostajemy tu, nie ma innej opcji. Zostajemy.
Nie, damy radę. Idę zbierać drewno, damy radę. Już lepiej, spokojnie.
No dobra.
Damy radę. Zbiorę drewno.
Może najpierw zbadajmy ten teren, co?
Dobrze, zbadajmy go.
To jest bardzo niebezpiecznie.
Chodź za mną.
To jest tu, może nie znamy tego miejsca. Może być tu bardzo dużo potworów. Uważajmy na siebie.
Uważaj, uważaj, idzie, idą.
Takich jak oni.
Idą, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Czekaj, mam... Uciekajmy.
Szybko.
A!
Szybciej.
Czekaj!
Kolejny. Nie jest za dobrze.
Ich jest tu za dużo! Nie jest tu bezpiecznie! Uciekamy chyba stąd.
Nie. Uciekamy, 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 uciekamy.
Nie. Gdzie jesteś?
Tutaj u góry.
Te radia za długo nie działają.
U góry, chodź. Ua!
Nie!
Ej, dobra.
No i co? Jak się czujesz?
Tommy, dam radę. Do, lepiej, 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 lepiej.
Ale na pewno?
Siadajmy na łódkę. Nie jest tu za bezpiecznie.
Nie jest tu bezpiecznie, uciekajmy stąd.
Znam tę okolice. Byłem, byłem tu z mamą dwa lata temu.
Nie przypominaj.
Właśnie, mama, tata. Dobra.
Pomścimy ich, nie martw się. Ale najpierw zadbajmy o siebie. Myślisz, że będzie tu bezpiecznie?
O!
Na tyle, żeby przetrwać kilka dni?
Zabijmy tą krowę. Zabijmy to ciele.
Zostaw ją na razie.
Zabijmy to ciele.
Ach, cały ty.
Zabijmy, potrzebujemy jedzenia.
No dobra, no to może co?
Co cały ja, nie denerwuj mnie.
Może tym razem lepiej zaczniemy niż tam.
Tak, tym razem lepiej.
Nazbierajmy może trochę drewna.
Jezu, dalej nie mogę. Mama i tata.
Zapomnijmy na razie o tym, a na pewno ich pomścimy pewnego dnia. To jest pewne.
Te wikingi to muszą mieć swoją karę. Ej, Tommy,
Tak?
dlaczego, jak myślisz, dlaczego nie chciała nam mama powiedzieć, że jak mamy tą kosę z tymi wikingami? Nie wiem, o co chodzi z tym. Nigdy nie chciała nam powiedzieć.
Nie uważasz, że może byliśmy wtedy za młodzi?
Ani mama, ani tata. Za młodzi.
Hmm?
Mieliśmy piętnaście lat. Nie wiem, czy za młodzi. Coś ukrywali. Coś na pewno ukrywali. Ale dobra, już nie interesuje mnie to.
Hmm. Rodzice cię i mnie bardzo, bardzo kochali. Ale dobra.
Tak.
Musimy teraz przetrwać, tak jak już mówiłem.
Słuchaj. Spokojnie. Pamiętasz, jak poszłem z tatą na tajną wyprawę?
Pamiętam. Co w związku z tym?
Tak, tak naprawdę uczył mnie, jak żyć w przetrwaniu. Wiesz, o co chodzi. No, przecież nie było nas tydzień.
Wiem, o co chodzi.
Baliście się z mamą, pamiętasz? Obsrałeś dupę jak nie wiem.
Mhm. A weź już.
Dobra. O, tutaj jest lawa.
No to pokaż, co się może nauczyłeś. E, tam się coś pali, ale przestanie chyba.
Dziwny ten świat. Dobra, chodź, pokażę ci.
Może odejdźmy od tego, bo tutaj gorąco jest bardzo.
Najpierw musimy mieć... No, mam cztery deski. Tata nauczył mnie, jak robić stół rzemieślniczy. No jak mam ten stół rzemieślniczy...
No to po, popisz się.
Proszę bardzo. Mamy ten stół rzemieślniczy.
Uhu. No to widać, że coś po nim masz.
Szukaj. Możesz tutaj...
Co my tu mamy?
No słuchaj.
Hmm.
Powodzi się. Wiesz, weź, zbieraj drewno i po prostu... Musimy zrobić jakieś materiały. Widziałem tam skały jakieś, to możemy pokopać, co nie?
Hmm. Proponuję pierw może zrobić siekierę. Masz jakieś pomysły?
Tak, dobra. To chodź, szukamy.
Czekaj, przerobię może troszkę tego.
Cięcie.
Ej, stary, to ja może się rozejdę po wiosce, znaczy po tym miejscu w ogóle, ten wioską tego nie nazwę.
O, no co?
A ty może spróbuj opanować, jak się może zrobić tą siekierę, co?
Yy, no dobra, spoko, to idę.
No to dobra, no to...
W tamtą stronę idę, okej?
Mhm, ja idę też się rozejrzeć, no.
Dobra.
Ale fajny piesek, mam kość dla niego, może się uda. Chodź tu! A, niech ma. Nie, chyba się nie udało. No co? Dużo drzew. Trochę od ludzi znaleźliśmy, tu jakaś jaskinia. Ale jest jakiś dom, sklep, co to takiego?
E, co? Co ty tu robisz?
Y nie, proszę...
Co? Co ty tu robisz, młodzieńcze?
A, a, Johnny, Johnny!
Ej, hej, hello. Nie, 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 wracaj, wracaj! Ja mam tutaj lepsze jedzonko. Spokojnie.
Ech, no dobrze.
Spokojnie, młodzieńcze. Ja się kurde z Los Angeles przyjechałem tutaj, kurwa, chłopie, skąd słuchaj?
Widzowie, subika proszę zostawić, łapkę w górę.
Nic się nie bój, nic się nie bój, nic się nie bój, ej, ej, ej.
Ja nie wiem, mogę nie wchodzić?
Chodź, chodź, chodź. Jak się... Nie może. Jak się nazywasz, młodzieńcze?
E, Tony?
Jestem Jake von Gerstone. Rozumiesz to imię? To jest taki luz, ma.
Nie bardzo.
Jestem z Los Angeles, mordo.
No, to ja będę szedł, dobra?
Nie, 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 chodź.
No, no dobra. Dobra.
No to chodź, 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 chodź.
O Jezu, co tu się dzieje?
To chodź, młodzieńcze, chodź.
Czemu to jest tyle pajęczyn?
Patrz, patrz tutaj. Tutaj mam...
O.
Słuchaj, bo zaraz cię zestrzelę. Tutaj mam taki roller coaster. Chłopie, z Los Angeles wziąłem, chłopie, taki ten. Czekaj, ty, dla, dla, dla klientów tutaj. Proszę stać tutaj.
Dobrze, dobrze. A ja nie chcę ja nic kupować, ja nie mam pieniędzy.
Tu. Nie będziesz nic kupować, młodzieńcze. Z kim tu jesteś? Jak tu dotarłeś w ogóle?
No, jakby nasza wioska została zaatakowana i musieliśmy uciekać, dotarliśmy w to miejsce.
Przez kogo?
Przez wikingów.
A to ty, ty, to, to, chłopie, to, chłopie, pierdzie, chłopie. Ja miałem taki z nimi ten młodzieńcze, że chłop. Nie, to z nimi to się nie opłaca nawet grać karty, nie, chłop.
Hmm.
Dobra, przejdźmy do rzeczy. Tutaj tak, masz yy, skrzyneczkę, tutaj jabłuszka sobie weź, yy, weź sobie ile chcesz w ogóle, zupkę grzybową.
No oczywiście. Uuu, o Jezu, jestem głodny. Naprawdę?
Z kimś tu przyszłeś?
Za darmo?
Przysz, przyszłeś? Za darmo, no jak to jest?
Tak, z moim bratem.
To idealnie, są dwie zupki grzybowe, dwie barszcz czerwony. Yy, I tutaj masz tak, yy, woda, piwko, no ale to nie wiem, czy ty jesteś taki...
Dobrze, wezmę. Można wziąć też?
Tak, Red Bullka sobie też weź, w sobie Bull Reda, wiesz.
Jakiego? Co to jest? Bullreda panu chodziło?
To, to, to taki energotyk i sobie to, to weź.
Bullred, tak.
To.
Poproszę.
Macie, yy, dobra, no to...
Dwa wezmę, dobrze?
O, jeszcze tutaj masz yy, ten... Weź sobie tego placka dyniowego, sypa, pa, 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 ale ja kocham śpiewać. Ty też kochasz śpiewać?
Dziękuję. <laughs> Nie.
Dobra, ja ci pokażę, co spada już son młody. Pamiętaj, nie, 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 tą skrzynkę to nie, cicho.
Okej.
Patrz, Red Bull doda ci skrzydeł.
Ja to dociekam, ten gość jest jakiś szalony. Gdzie jest Johnny? Johnny, halo! Johnny, Johnny, gdzie ty jesteś? Pomocy! Ten... Gdzie ty jesteś? Jesteś, halo!
Omi, co? Co się stało?
Tam jest jakiś dom dziwny, jakiś gościu!
Co się stało? Co się stało?
Tam jest jakiś gościu podejrzany. Gościu w ogóle, nie wiem, dziwny to był ten dziad, jakieś rzeczy mi dawał. O kurde, a co ty masz w ręce?
Jakie rzeczy?
Udało się?
Jakie rzeczy?
No zobacz, mam pełen plecak od niego.
Co się stało? Uuu, to tyle, czy jeszcze coś ci dał?
Ten gościu w ogóle jakiegoś bulweta pił i nagle odleciał. On jest jakiś dziwny.
Aha, co to za bullred? Dobra, wezmę sobie jednego.
No nie wiem, jakiś... No to...
Mogę jeden placek?
No, dawaj no. To twoje ryzyko.
Dobra. Może... Dobra, przejdźmy się do niego, bo skoro odleciał, to może będzie jeszcze pusto. No to prowadź, prowadź.
Chodź. Tutaj jest, widzisz?
To jest tu.
Dziwny dom.
Wygląda normalnie.
Czekaj, przez okno, nic nie ma.
Co to jest? Może uważajmy lepiej.
Wchodź.
O, a co to jest za wózek?
No właśnie mówiłem, ten gość jest jakiś dziwny, uważaj. Patrz.
Dobra, wiesz co? I tak już nie mamy nic do rzeczy.
Łóżko.
Co łóżko?
Myślisz o tym samym co ja? No, przyda się.
Myślę. Bierz wszystko, bierz wszystko, bierz wszystko, bierz wszystko, bierz wszystko.
Ha, bierzemy. Nie uniosę za dużo. Zostawię...
Bierzemy wszystko.
Czekaj, mój plecak, żeby ten gościu tego nie zabrał, on jest szalony.
Bierzemy wszystko.
Idę mój plecak. I tego, no nie, dobra, jest plecak, na szczęście nic się nie stało.
Bierzemy wszystko. Dobra, mój plecak jest cały pełny, już więcej nie mogę wziąć.
No. W ogóle dobrze, że nam zostały te radia, bo tak to by się ciężko komunikowało, nie?
Wodę, wodę wezmę jeszcze. Wodę, wodę jeszcze. Tego Bullreda może nie weź. Piwko dwa wezmę.
Co to jest? Zmienić tą zbroję?
Kiedyś... Może zostawmy, może zostawmy.
<laughs> y Tego może zostawmy, co?
Może chodźmy. Może...
Dobra, niech ma trochę.
Dobra.
On ma amnezję, on zapomniał.
Dobra.
Daj mi mój plecak.
I tak jest walnięty. Dobra, idziemy.
Tak.
Chłopie, mam zapas na...
No. Długo wystarczy. Au!
Może przejdziemy się po tej okolicy.
Ała! Ała!
Co się stało?
Moja noga!
Co się stało?
Ała! Moja noga, ale boli, spadłem. Pomóż mi.